Witajcie, ja mam na imię Magda, jest ze mną Zosia.
Hej!
Zapraszamy Was na film instruktażowy pokazujący, jak wykonać pracę metodą scrapbookingu. Nasze nagranie powstaje w ramach projektu Pozamiejskie Centrum Arte i Hortiterapii realizowanego przez Fundację Strefa Inspiracji i Rozwoju. Szczegóły dotyczące projektu znajdziecie w opisie filmu. Zosia jest uczestniczką naszych warsztatów i dziś zgodziła się podzielić z nami swoimi umiejętnościami. Zosia, podobało Ci się na naszych warsztatach?
Bardzo.
Metody scrapbookingu nie trzeba przedstawiać. Krótko możemy powiedzieć, że scrapbooking to kreatywna metoda, która przede wszystkim odnosi się do ozdabiania stron albumów fotograficznych.
Ale można dzięki niej tworzyć też kartki okazjonalne, pamiętniki, etykiety czy pudełka.
Wszystko się zgadza. W scrapbookingu nie ma też określonych reguł. Zasady tworzenia są dowolne.
Mm, na przykład to, w którym miejscu na karcie umieścimy zdjęcie, obrazek lub cytat.
W internecie znajdziecie mnóstwo inspiracji, zdjęć, grup tematycznych zrzeszających miłośników tej techniki. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, warto dołączyć do takich grup, aby poszerzać wiedzę i umiejętności. Zachęcamy do kreatywności, testowania, próbowania, poszukiwania nowych rozwiązań. Zosia, co nas ogranicza przy tworzeniu prac metodą scrapbookingu?
Mm, przede wszystkim nasza kreatywność, ale też wyobraźnia.
Zgadza się. Dzisiaj Zosia stworzy dla Was okładkę albumu, wykorzystując metodę scrapbookingu. Bazą tej metody jest oczywiście papier. Na rynku otrzymacie mnóstwo e, różnorodnych bloczków, które mają papier dobrany kolorystycznie, m, które zdecydowanie na początek ułatwiają pracę. Macie tutaj różne grafiki, różnorodne napisy, można do woli po prostu z tego korzystać. Kolejna ważna sprawa przy pracy z papierem to oczywiście nożyczki. Jeżeli jesteście bardziej zaawansowani, możecie użyć gilotyny. I ostatnia bardzo ważna rzecz to klej. Klej do papieru można kupić taki troszkę lepszy, nie taki zwykły w sztyfcie, oraz na przykład klej na gorąco, który zdecydowanie ułatwi nam przyczepianie ozdób. Kolejne niezbędne nam elementy to już elementy, które służą bardziej dekoracji i jakby dopełnieniu naszej pracy. Mamy przeróżne pieczątki i tusze. Wykorzystujemy również ozdobne dziurkacze.
Kolejna kwestia to wstążki i sznureczki. Tutaj też staramy się szukać takich, które będą spójne z naszymi wybranymi kartonami. Kolejny element to przeróżne ozdoby. Mogą to być naklejki, mogą to być kwiaty, mogą to być jakieś dżety i cyrkonie, elementy drewniane, guziczki. Wszystko, co będzie spójne z naszą koncepcją i pasuje nam do, do naszej pracy. Mamy jeszcze kolorowe pisaki. Jeżeli ktoś czuje się pewniej w tworzeniu napisów własnoręcznie, możemy wykorzystać mazaki, markery. Tutaj też zdecydowanie jest tego mnóstwo, można, można próbować. I to właściwie, a jeszcze mamy jedną rzecz, możemy również wykorzystać na przykład piankowe literki. To jest też jako element, jako element ozdobny. Jeżeli chodzi o zaprezentowanie niezbędnych narzędzi, to wydaje mi się, że to wszystko i chyba możemy zabrać się do pracy. Zosia gotowa?
Oczywiście.
Tak się prezentuje gotowy album.
Zosia, jesteś zadowolona z efektu swojej pracy?
Tak.
Zachęcamy Was do tworzenia Waszych kreatywnych dzieł metodą
Scrapbookingu.